Postanowiliśmy uświetlić, pozbierać trochę pieniążków dla dzieci tu właśnie na orkiestrę. Ludzie rzucają po piątki, dwójki, papierków nie było, ale i tak dużo uzbieraliśmy.
Jeden grosz.
Nie, bardzo ciepło.
Pierwszy raz pan się kąpie?
Nie, czwarty. Polecamy wszystkim.
No nie. Napiłbym się czegoś zimnego.
Loda, co?
Loda! Niech ktoś skoczy! Niech ktoś skoczy do McDonalda! Wciągnij tą panią, wciągnij tą panią.
No niechętnie widzę. Ja
O!
No to się robi dla zdrowia i tak jak widzi pan, chyba nie reagujemy. Ja jestem już dzisiaj drugi raz i z kolegą to mam wejść teraz po raz trzeci za chwileczkę. Umówiliśmy się.
Czy to pomaga w zbieraniu pieniędzy, takie widowisko?
Bo jednak wrzucali, ja sporo, parę razy wyzbierałem tych pieniążków. Szczególnie była to radość dla dzieci, bo dużo drobnych takich pieniążków wrzucała dzieciarnia.